Kierowa minutkę. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę Państwa, jest sytuacja... Jak się Pani nazywa?
Nadkomisarz Woźniak Marzena.
Woźniak Marzena, tak? A Pan?
Dzień dobry. Przedstawiałem się jakiś tam czas temu.
Ale to jakiś czas temu, a teraz są inne czynności.
Dzisiaj, dzisiaj.
Ale Pan żadnych czynności nie prowadził, nie przedstawiał mi się Pan. Bym prosiła o teraz podchodzi.
Przedstawiałem się komisarz Guzowski Szczepan.
Jak?
Komisarz Guzowski Szczepan.
Aha, dobrze.
No.
Proszę Państwa, jest taka sytuacja bardzo niepokojąca u Was w komendzie. Od jakiegoś czasu nie są przyjmowane zawiadomienia od niewygodnych interesantów. W tym przypadku chodzi o mnie. Funkcjonariusze na przykład w dniu dzisiejszym, przyszedł tutaj funkcjonariusz, nie wylegitymował się żadnych danych i tak dalej. Zajęło mu to tak naprawdę dwie minutki. Funkcjonariusz odmówił przyjęcia zawiadomienia. Powiedział, że on nie będzie przyjmował zawiadomienia o niedopełnieniu obowiązków służbowych przez policjantów, a także przez sędziego. Twierdził, że on nie widzi cech przestępstwa. Pierwsza sytuacja. Zgodnie z przepisami obowiązującego prawa, policja nie jest organem uprawnionym do oceny, czy doszło do zachowania niezgodnego z prawem ze strony funkcjonariusza policji, czy nie. Policja nie ma prawa wszczynania śledztwa i oceny prawnokarnej zachowania funkcjonariusza policji, ale organem uprawnionym do oceny takiego zachowania jest tylko i wyłącznie prokuratura. To więc nie może być takiej sytuacji, że policjant przychodzi, przekracza swoje uprawnienia, wchodzi w kompetencje prokuratury, twierdzi, że nie ma, wie pani, do czynienia z przestępstwem w sytuacji, gdy mamy ewidentnie sytuację taką, że no wie pani, przychodzę na teren komendy, składam zawiadomienie, tak? Chcę złożyć zawiadomienie, policjant mimo to, że ma taki obowiązek, odmawia przyjęcia. To tak samo jak ja bym poszła na pocztę do siebie, do, do instytucji, tak? I powiedziała, że ja nie będę tego robiła, bo mi się to nie podoba, mimo to, że jestem do tego powołana. Jest podstawa do wszczęcia postępowania dyscyplinarnego ze skutkiem natychmiastowym. To innymi słowy oznacza, że mogę być zwolniona natychmiast za, za niewykonywanie obowiązków służbowych. W tym przypadku, proszę panią, również mamy do czynienia, proszę państwa, z taką sytuacją, że po pierwsze policjant przychodzi, przekracza swoje uprawnienia, wchodzi w, ko- w kompetencje prokuratury, ocenia prawnokarnie yy, zachowanie zarówno funkcjonariusza policji innej instytucji, a także również tej, twierdzi, że on tutaj nie widzi cech przestępstwa, no dochodzi do, do, do absurdu po prostu. Kolejna sprawa, przychodzę złożyć skargę na przykład do Wydziału Kontroli, wielokrotnie były takie sytuacje, Wydział Kontroli odmawia przyjmowania. Twierdzi Wydział Kontroli, że tutaj nie ma takich sytuacji, mimo to, że, e, proszę Państwa, są na to nagrania. Ja to wszystko dokumentuję i to, wie Pani, dlatego też wstawiam, publikuję, ponieważ obywatele muszą to wiedzieć, że przychodząc do urzędu spotykają się tak naprawdę ze ścianą w instytucji, gdzie powinno być przestrzegane prawo, w instytucji, gdzie powinna instytucja, ci funkcjonariusze chronić obywateli, chronić ich konstytucyjne prawa i ustawowe, bo w tym przypadku ustawowym prawem jest złożenie zawiadomienia o przestępstwie, To wy cały czas notorycznie, jako instytucja, jako funkcjonariusze dopuszczacie się niedopełnienia obowiązków. I to już jest kolejne nagranie, które ja dzisiaj wstawiłam w internet w przeciągu dwóch tygodni. Dzisiaj jest jedenaste nagranie opublikowane. Proszę Państwa, to jest po prostu jedenaście razy doszło do niedopełnienia obowiązków i tego nie trzeba badać. W żaden sposób, yy, wie Pani, dogłębnie analizować. Dla mnie sprawa jest prosta. Ja to konsultowałam w tamtym tygodniu z jedną sędzią. Powiedziała po tych nagraniach, że ty powinnaś złożyć, Sabina, subsydiarny akt oskarżenia przeciwko tym funkcjonariuszom na podstawie tych nagrań. Nie dopełnili, jeżeli dopełnili, to niech pokażą protokół i tyle. Sprawa jest oczywista i sąd powinien tylko zbadać to, czy mieli obowiązek w tym dniu wykonać te czynności, czy nie mieli.
Pracuję z firmą ZUE, to jest firma wykonująca inwestycje budowę tramwaju i firma wysłała do Państwa pismo w sprawie tramwaju.
Jeżeli nie wykonali, to już inna sprawa nie wchodzi tutaj w grę. Więc ja bym wobec tego bym bardzo prosiła, żeby dzisiaj przywołać do porządku naczelnika Wydziału do Walki z Terrorem Kryminalnym, żeby zobligować go tutaj, żeby on nie wchodził w kompetencje prokuratury, tylko żeby zobowiązał pracownika swojego podległego.
Pismo do, do Wydziału Tele, Teleinformatyki Stołecznej Policji.
Może przejdźmy, bo tutaj ludzie blokują. Żeby tutaj doszło do takiej sytuacji, żeby po prostu naczelnik zobligował swojego pracownika do przyjęcia zawiadomienia, żeby nie wchodził w kompetencje prokuratury. Ja tutaj oczekuję już dwie i pół godziny.
Od firmy ZUE. Od firmy ZUE.
I to jest notorycznie, to już jest kolejny dzień z rzędu, gdzie się odmawia ode mnie przyjęcia zawiadomienia. Ostatnio na Zakroczymskiej na piśmie złożyłam zawiadomienie, nie przyjęto ode mnie tego pisma, też jest nagranie w internecie.
Do Wydziału Teleinformatyki.
Funkcjonariusz odmówił pokwitowania mi za, za potwierdzeniem. Więc dochodzimy do sytuacji bardzo absurdalnej, do sytuacji, która yy, no, nie powinna mieć w ogóle miejsca.
Do Wydziału Teleinformatyki.
Więc ja bym chciała jakieś, żebyście Państwo się ustosunkowali, jakie czynności może Wydział Kontroli dzisiaj podjąć, a także też o informację, czy komendant stołeczny w tym uczestniczy, ponieważ pan Karol Sendrowski, naczelnik Wydziału do Walki z Terrorem Kryminalnym, twierdził tutaj w rozmowie z paniami z punktu obsługi interesanta, że to jest za zgodą komendanta odmowa. Więc, że komendant tak jakby nakłaniał, podżegał do popełnienia przestępstwa, niedopełnienia obowiązków. To też jest przestępstwo. Wobec tego proszę o zbadanie tej sprawy, ponieważ no, ja złożę zawiadomienie, ja jutro będę w Gdańsku, mam czynności, tam ode mnie przyjmą od razu. Ostatnio prokurator o piętnastej ode mnie przyjmował, mimo to, że piętnaście minut było przyjęte i oni to przekażą i tak Państwu. Ale to działa na waszą niekorzyść, bo to są nagrania, to są dowody i tego nie trzeba badać, czy było przyjęte zawiadomienie, czy nie. Jest nagranie, wie pani, to nie jest nagranie dwie minuty trwające, tylko to są nagrania od samego początku do końca, dwadzieścia dwie minuty, piętnaście minut trwające.
Sierpnia na pewno nie, nie, nie. To, to było w czerwcu. To było w czerwcu, na początku czerwca, po czwartym czerwca.
Dla mnie sprawa oczywista, funkcjonariusz ma obowiązek przyjąć, to przyjmuje i nie może wchodzić w kompetencje prokuratury, czy, czy tutaj doszło do przestępstwa, czy nie. To, to nie jest policjant od analizy tego.
Czy, czy są cechy przestępstwa przekroczenia uprawnień, czy nie. Policja ma prawo prowadzić dochodzenia, ale tylko dochodzenia i pod nadzorem prokuratury w dodatku. A nie może prowadzić tutaj postępowań, jeżeli chodzi o funkcjonariuszy policji, decydować, czy, czy są znamiona czynu zabronionego, czy nie są. Jeżeli, no wiecie Państwo, no dochodzimy do sytuacji bardzo niepoważnej, wobec tego proszę o zajęcie stanowiska, co w tej sprawie Wydział Kontroli dzisiaj może zrobić, tak? Bo to jest, mówię, no sytuacja straszna.
Ja rozumiem, Pani chciałaby złożyć w tej chwili zawiadomienie.
Zawiadomienie o niedopełnieniu obowiązków i przekroczeniu uprawnień.
Rozumiem. Odnośnie tej zaistniałej sytuacji, która miała miejsce w dniu dzisiejszym, jeżeli chodzi o kwestię przyjęcia, e, braku tak reakcji przyjęcia zawiadomienia od Pani, może Pani złożyć, że tak powiem, skargę.
E, tak, odnośnie, tak, tak, oraz wcześniejszych również. Tak, tak. No tak, ale skarga to nie jest, proszę Panią, odnośnym, odnośną instytucją, tak?
Ja rozumiem, tylko informuję. Czyli oczekuje Pani w tej chwili, żeby przyjąć od Pani zawiadomienie.
Zawiadomienie, tak? Bo to, ponieważ to jest, proszę Panią, nie kwestia skargi.
Rozumiem. To proszę w takim razie poczekać i zostanie e, zadysponowana odpowiednia informacja.
Ale to jest na pewno zapewnienie od Pani, tak? Że tak będzie.
Proszę poczekać, ja poinformuję i przekażę.
Dobrze, dobrze.
Dziękuję.
Dziękuję, dziękuję. Moi drodzy, tak jak słyszeliście, za chwileczkę ktoś do mnie przyjdzie, e, przyjąć ode mnie te zawiadomienie rzekomo. Zobaczymy, jak teraz będzie. Oczywiście wcześniej taka sytuacja również było takie zapewnienia ze strony funkcjonariuszy, e, które spotkały się po prostu z kłamstwem, bo to było po prostu kłamstwo zwykłe, to nie była prawda. Wobec tego zobaczcie, co się dzieje, moi drodzy. No, funkcjonariusze policji odmawiają przyjmowania na siebie zawiadomienia przez kolejne, tak naprawdę trzeci tydzień już to leci, i udaremniają postępowania przygotowawcze. Komendant rzekomo tutaj podżega do popełniania przestępstwa innych funkcjonariuszy, nakłania, żeby odmawiali przyjmowania zawiadomień, wykonywania swoich obowiązków. Dochodzimy do sytuacji absurdalnej. I jeszcze raz mówię, moi drodzy, ja będę podejmowała interwencję społeczną w każdej takiej sprawie. I chciałabym, chciałabym tylko i wyłącznie, moi drodzy, żebyście wiedzieli, wy macie prawo ustawowe w każdej komendzie, w każdej instytucji policji, w każdej jednostce policji prawo do złożenia, moi drodzy, zawiadomienia o przestępstwie. Nikt nie ma prawa, moi drodzy, yy, ograniczyć wam tego prawa, bo to są prawa konstytucyjne i ustawowe i nie może być tak. Więc ja będę podejmowała tę interwencję. Ja dziękuję, że bardzo duże jest wsparcie z waszej strony i naprawdę nie pozwólmy niszczyć naszych praw, nie pozwólmy naruszać naszych praw. Dążmy do ochrony naszych praw, moi drodzy. Połączę się z wami, jak będzie na dole tutaj ze mną funkcjonariusz policji i opowiem, czy, czy tutaj było przyjęte zawiadomienie, czy nie było. Więc, moi drodzy, walczmy o nasze prawa.